Miłość. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję 3 karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. 9 mieczy. Co wychodzi naprzeciw? 6 kielichów. Wynik, odpowiedź, rada. Rycerz buław. Dołożę kartę. As buław. Dołożę kartę. 9 monet. Na spodzie talii jest ta karta kochankowi i to może być tło czytania. To jest romans, zdrada, zauroczenie. Sedno, dziewiątka mieczy. Zagubienie, rozpacz, wyrzuty sumienia, rozpad związku. Boimy się swojej samotności. To jest związek, który nie ma perspektyw, bo był zbudowany bez fundamentów. Tęsknimy za miłością, za ciepłem, za uczuciem. Zdrada ukochanej osoby była niespodziewanym ciosem w plecy. Staramy się odwzajemnić miłość. Nie ma czegoś takiego jak staranie się, aby odwzajemnić miłość. Kochamy tę osobę lub nie kochamy tej osoby. Tutaj nie ma nic pomiędzy. Co wychodzi naprzeciw? Szóstka kielichów. Przeszłość, poprzednie wcielenie. To też jest bratnia dusza. Spotkaliśmy na swojej drodze osobę, którą uznaliśmy, że to jest nasza bratnia dusza. Najgorszym związkiem jest związanie się z osobą bratnią duszą. Taki związek jest skazany na porażkę. Bratnia dusza jest dla nas lekcją. Od niej mamy się czegoś nauczyć. Ona nam otworzy oczy i to wszystko. Ale żaden związek. Wynik, odpowiedź, rada, rycerz buław, as buław i dziewiątka monet. Kochanka czy kochanek to czynnik, który pokazuje prawdziwą twarz mężczyzny. Obwijanie kochanki o to, że twój mężczyzna z nią cię zdradził, jest niedorzeczne. To akt desperacji kobiety, która ślepo wierzy w swojego niedojrzałego rycerza na koniu, niedojrzałego partnera. I nie przyjmuje do wiadomości, że to on podjął decyzję o zdradzie. Każda zdrada jest świadoma, jest decyzją. Często kochance mówi się, że to jest lambadziara, a mężczyzna, który romansuje z lambadziarą, mówi, że lambadziara jest mądrą i wartościową kobietą. To jest hańba i obraza dla mężczyzny, dla mądrych i wartościowych kobiet. W rzeczywistości lambadziara gra z lambadziarzem w jednym kółeczku. Lambadziarze nie mają klasy.
Kochanka zawsze spłaci za to karmę. Za to, że rozbiła coś, co i tak nie było prawdziwym małżeństwem. Nie myśl sobie, że jestem konserwatywna, radykalna, żelazna. Nie! Ja jestem luźna guma w majtkach. Ale jest takie powiedzenie, że nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe. Bo zapewne ty byś nie chciała, aby inna kobieta odbiła ci mężczyzną. I proszę o tym pamiętać. Wyciągnij wnioski. Po pierwsze miłość. Po drugie miłość. Po trzecie miłość. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.